Dzień dobry z San Diego! Jezus, jak ja kocham to miasto! Byłam tutaj 10 lat temu po raz pierwszy na dosłownie 3-4 dni i zostawałam w tym hotelu. Nie pamiętałam nazwy i mówię, Boże, jaki to hotel? I teraz poszłam sobie na wschód słońca gdzieś zobaczyć, ale okazało się, że o Jezus, jest dalej niż myślałam, więc nie dojdę. Mam nadzieję, że będzie z tej strony, więc coś może uchwycę. I sobie zdałam sprawę, że to jest ten Hilton i mówię, Boże, wspomnienia odżyły, wspomnienia wróciły. Nadal podtrzymuję, że jest to najpiękniejsze miasto na świecie, w którym byłam. Bo wiadomo, nie byłam wszędzie na świecie, więc nie mogę o wszystkim mówić, ale no byłam już w kilkudziesięciu miejscach, więc mam porównanie. Czekam na wschód. Tam jest jakiś taki mały park. 6:42 i 6:43 powinno być wschód słońca. Tam pójdę. Mam nadzieję, że tam coś będzie widać, no bo to tu jestem. Ale nie wstawałam jakoś wcześniej czy coś, no bo nie śpię już od godziny 4, bo w Londynie już jest godzina prawie 15. Więc chcąc nie chcąc, no spać nie mogę. Spałam jakieś 5 godzin i nic z tym nie zrobisz, no niestety. Coś tam widać z tyłu, coś tam się pojawia. O, pełno bezdomnych, pełno ludzi, którzy też biegają. Przede wszystkim ludzie dobrze po 70, dobrze. Wydaje mi się, że po tym dziadziuś taki o, taki dziadziuś, ale zapieprzam, mówię, kurde, da się? Da się. O, jest słońce, wychodzi, jest! Rzeczywiście, no na plaży trzeba, pytałam się ludzi. Chciałam nawet iść tym mostem, to się nazywa, Boże, ten most nazywa się Coronado Bridge, bo to jest Coronado Beach, czyli plaża Coronado. I ten most, ale pani mówiła, że kiedyś można było chodzić, ale teraz nie można, bo jest zamknięty, dlatego że ludzie po prostu, jak chcieli popełnić samobójstwo, no to się stamtąd rzucali, bo to jest najwyższy, tak jakby otwarty, no most i dostęp ludzi, cywilów do tego, więc ząg. Jestem na takim pomoście tutaj. Telefon tak trzymam w ręce, żeby tylko mi nie wpadł, bo chyba bym nie wiem co. Poszła na ten most i się rzuciła już. Bo, o, patrzcie jaka szczelina. No to przecież spokojnie bym wleciała. A to już koniec, to już ząg. Z kibla nie wyciągnęłam, z kibla nie działa, to tutaj to koniec. Jeszcze woda słona. Także tego.
Witam ponownie jak na drugiej części meczu. Miałam iść spać. Mówię, dobra, przyjdę z tego oglądania, z tego wschodu słońca, pójdę spać, bo jestem zmęczona jak cholera. Nogi mnie bolą, zrobiłam dzisiaj już 15 kilometrów, ale ja nie mogę spać. Ja nie wiem, co jest, nie mogę spać. Jak ja bym piła kawę, to ja bym chyba eksplodowała. No, normalnie. No, nie byłoby mi już. Dostałabym zawału serca chyba, naprawdę. Bo to nie jest normalne, że ja miała tyle energii, na zmęczeniu jeszcze, to coś jest nie tak. Gdzie wszyscy idą spać albo coś, bo nie mogą, a ja po prostu nie mogę i tak, jak oczy jak 5 złotych. Na pewno jest to spowodowane jetlagiem, ale też na pewno jest to spowodowane moją osobowością, moim byciem, moim sposobem bycia. O, mam ochotę na lody i to takie dobre lody. Baskin Robbins jest godzinę stąd drogi. Nie chce mi się tyle iść. Ale panie w hotelu powiedziały mi, że są lody podobne, nazywają się Cali Cream i to są homemade ice cream. Więc idę na lody, bo tak mi się chce, że już wow, no, chce mi się loda zimnego. Dwie gały. Tak wygląda miejsce. Jest bardzo dużo ludzi stojących, siedzących, stojących w kolejce. Tutaj parę facetów przede mną, ja następna. To są wszystkie smaki. Chyba pójdę sobie na te sugar free salted caramel. I jeszcze jeden, a nie wiem jaki. <gasps> Horchata, mają horchatę nawet. Pan zrobił mi loda, właśnie idzie w moją stronę. Wow, that looks nice. Z tej strony zamówiłam sobie salted caramel, który jest sugar free, a pod spodem jest bourbon. Nawet pachnie, o Jezu, jak pysznie, to jest wielkie. O, wielkie, wielkie, będę to jadła, jadła. Zapłaciłam za to 8,81 z napiwkiem oczywiście. Normalnie 7,40. Zajebiście dobre lody, naprawdę pyszne, polecam. I za Małysz. W końcu mogę sobie spokojnie zjeść, bo cały czas mi się te lody tak szybko topią. Były takie duże, pyszne, przepyszne, przepyszne. Naprawdę takie, no, przepyszne. Zrobiłam dzisiaj 21 km, wczoraj 20,2 km. To mam maraton w ciągu 2 dni. A ja się dziwię, czemu jestem tak zmęczona, padnięta. Nic mi się nie chce, wszystko mnie drażni. Chce mi się jeść, chce mi się cukru cały czas. Zresztą jak zawsze, ale teraz tym bardziej. Więc ja po prostu już teraz odpadam, teraz chyba naprawdę już zasnę. Idę jeszcze tylko na basen, położę się na chwileczkę i może sobie tam po prostu zasnę w cieniu, bo zaśnięcie na świeżym powietrzu jest, no nie równa się To zaśnięciu w łóżku. Jezu, ja dla już ręce, ja mówię, jestem tak padnięta, że masakra. Miałam iść na promenadę, miałam iść do Old Town San Juan, San Diego. Miałam zrobić jeszcze dużo rzeczy, ale już nie zrobię, bo już po prostu mam dość. Także do zobaczenia jutro. Idę spać. San Diego, dzień trzeci. Dzisiaj witam się ze starego miasta San Diego, Old San Diego. Oczywiście wpływ meksykański. Ale wyglądam. San Diego, dzień trzeci. Dzisiaj witam się ze starego miasta San Diego. Tuż za mną. Wpływ oczywiście meksykański. No w sumie to kiedyś było Meksyku, ale oczywiście no, ktoś się nie bał i tak jak wszystkie inne południowe stany, które nie należały do stanów, a są. Także tego, oczywiście bary, kawiarnie, restauracyjki, pamiątki. No jestem w domu, kocham Meksyk, Boże, ja muszę po prostu się wyprowadzić chyba do Meksyku. To jest też na mojej liście, żeby chociaż przez pół roku mieszkać w Meksyku. Ja nie wiem, czy mi starczy życia na te wszystkie moje małe marzenia. Nie wiem, chyba nie. No, trzeba działać i to już! Ale super! No mega to wygląda, no nie, no.
Misma sin morir, eso es cariño, lo que hay en ti.
Super. I pani śpiewa jeszcze live. Super.
Yo para querer, querer, no necesito una razón.
Ale super to wygląda. Chciałabym, żeby takie miasteczko ktoś stworzył. Takie jeszcze w takim starym, starym stylu. I tylko takie, tak jak w filmach jest, że gdzieś tam tylko ileś tam osób mieszka w takim miasteczku i tylko ty jesteś takie zamknięte, to jest zajebiste. Podtrzymuję moją opinię o tym, że San Diego jest najlepszym, najpiękniejszym miastem w Stanach Zjednoczonych. Oczywiście w każdym nie byłam, ale w tych, co byłam, w tych większych, no tu jest klimat, meksykańskie żarcie, pogoda. No i naprawdę jest piękne, szczególnie właśnie to stare miasto San Diego. Jeśli ktoś ma, jeśli ktoś ma co? Okazję, to trzeba odwiedzić. Żyje się raz, więc dlaczego nie? Naprawdę, no coś pięknego, no coś pięknego, no nie mogę. I są takie te stare jeszcze te Boże, jak z filmów, jak z tych wszystkich westernów i to wszystko już pokazuję. Zobaczyłam teraz te stroje tutaj. O, to, proszę bardzo. Chciałabym się ubrać w taką sukienkę, ale byłoby zajebiście. O, takie coś mi się podoba. Mega, to jest naprawdę mega. Chciałabym taki domek mieć, w takim domku mieszkać. Ja się urodziłam w złym czasie i w złej przestrzeni życiowej. <laughs> Powinno się urodzić właśnie w Stanach albo gdzieś na południu tutaj właśnie Stanów, albo gdzieś właśnie w Meksyku, a nie w jakiejś Polsce. Cosmopolitan Hotel, no to, Jezus, jak to musi być zajebiście w tym hotelu. <gasps> Tam musi być właśnie takie stare te, w starym stylu wszystko zrobione.
Ay, ay, ahora sigo cantando y sigo gozando. Yo sigo cantando y sigo gozando.
O, a tutaj meksykańskie słodycze, ale bardzo nie lubię. Lubię tylko jedno, De La Rosa, coś takiego. Oni mają na przykład, jak to się nazywa? O, na przykład spicy cucumber, proszę bardzo. Co to jest? To są lizaki. Lizak i z chili, albo na przykład mango i chili. Wszystko takie spicy mają. To nie jest dobre. No bo jak jesz czekoladę, no to jesz czekoladę, a nie jesz chili, nie? Wszystko dosłownie jest z chili. Albo z limonką. Limonka spoko, ale chili nie bardzo. Albo na przykład mają piwo, to się nazywa chyba mochilada, Boże, nie pamiętam teraz. I tam też jest właśnie piwo i do tego dajesz chili i jakieś tam różne przyprawy. No jak możesz pić piwo z takimi przyprawami? Wygląda to ohydnie, a smakuje jeszcze gorzej. Pulparindo, hot and sour. No właśnie i znowu. Znowu spicy. Dziękuję, ale nie. O, to jest to co? De La Rosa, tak. To jest jedyne, co ja lubię. No, nie umiem nawet tego opisać. Ale to jest jedyne, co mi podeszło. Weszłam do tego tutaj marketu i mogłabym tutaj być i być i być i być, bo jest tyle tych różnorodnych, kolorowych rzeczy, że oczopląsu dostajesz, ale to jest tak fajne, że na to patrzysz. O, to uwielbiam. To są fajne rzeczy na Dia de los Muertos, na Dzień Zmarłych. Takie figurki, że są pary, na przykład facet i kobieta i już umarli. No to jest zajebiste, naprawdę. O. I typowo meksykańskie ciuszki. I takie poncho różne też. No, czyli po prostu koc na siebie nakładasz. No, naprawdę, o, kapelusze. Nie mogę, no, <laughs> nie mogę stąd wyjść. Zrobiłam już tyle zdjęć, tyle przebitek, że nie wiem, czy mi starczy tego O, hi. <laughs> Thank you. Nie wiem, czy mi starczy baterii, nie? I w ogóle strasznie mi uszy pieką, bo nie posmarowałam uszu, posmarowałam wszystko, tylko nie uszy, a jest znowu 30 parę stopni. No i już się robi, o, proszę bardzo. No nie mogę, no cały czas wychodziła i patrzyła wokół, dotykała wszystko, no zajebiste rzeczy, no. Jezu, ja chcę do Meksyku! Teraz jak będę miała roster nowy, to biduję na Meksyk. Poproszę o Meksyk, chcę do Meksyku. Tak, dawno nie byłam. Piękne to jest, naprawdę przepiękne, patrz to. I to wszystko jest ręcznie robione, więc ja się nie dziwię, że to jest drogie. No, naprawdę, przepiękne to jest, o. Mówiłam o tych Dia de los Muertos. Nie wiem nawet, z czego to jest zrobione, ale bardzo fajnie to wygląda. No, przezajebiście. Przezajebiście. Znowu, gdybym miała swój dom albo mieszkanie, no to bym już miała, także jakby ktoś przyszedł na parapetówkę, to proszę prezent taki, nie? No. Leci właśnie samolot, chciałam pokazać lotnisko! Cała płyta, więc można zobaczyć, jak lądują, jak startują, Jezus! Chyba nie za bardzo, przejdę. <laughs> Chciałam po prostu podejść tam, ale ludzie za szybko jeżdżą tutaj. Kurde, może mi się uda zobaczyć. Teraz. Teraz, teraz, teraz! Upsi, Jezus, przejedzie mnie. No. Upsi. Dobra. Tam jest lotnisko. Raz, dwa, trzy, cztery w kolejce. Znalazłam miejsce na burrito, nie inne niż Chipotle. Pani, Jezu, ale jakie wielkie, o, to jest moja ręka, takie jest burrito, pewnie z 800 kalorii jak nic. Za to burrito zapłaciłam 9,69 z podatkiem już, czyli drożej, taniej o dolara od Chipotle. No i co, jem? Zobaczymy, co tam się znajduje w środku. Wzięłam sobie oczywiście vegan. Bardzo. Tutaj proponują mi, żeby zrobić zdjęcia. Nie chcę zdjęcia. To burrito jest wielkie, więc chyba nie zjem całego na raz. Tak. Dobra. Kurwa. Zrobiła mi się już 17 km chodząc znowu, czyli następne 25 jak nic, nawet więcej. Idę do downtown, to co chciałam zrobić, pooglądać. Tam są takie sklepiczki właśnie z takimi pamiątkami, oczywiście kawiarnie.
Myślałam, że mam szminkę na zębach, bo zawsze mam. I później idę na zachód słońca o 18:40, a jest 17:40, więc mam godzinę, żeby się pokręcić. Może jeszcze później pójdę biegać, ale zobaczę, jak będą moje nogi, bo no kurde, to już jest dużo, 20 kilometrów prawie. Ale mnie wyjebało po tym burrito, brzuch. Już 2 godziny odkąd zjadłam i dalej mnie trzyma strasznie. Będzie mnie trzymało do, kurwa, do nie wiem której. Ale tutaj pięknie, no pięknie. I niech ktoś mi powie, że San Diego nie jest piękne. Jest. Jednak jestem blondynką, nie? Przyszłam na zachód słońca i zamiast skupić się na zachodzie słońca i być w miejscu, w którym powinna być zachód słońca, to ja sobie robiłam zdjęcia dookoła, nie? I później patrzę, o kurde, zachodzi. No i nie zdążyłam. Czy no jakieś zdjęcia mam z oddali w przybliżeniu, ale to nie jest to samo, nie? Kurde, ale jestem głupia. I to ostatni dzień był, gdzie tu mogłam zrobić zachód słońca. Pierdziele. Miałam być tutaj. Tutaj miałam być, proszę. Tutaj jest otwarta przestrzeń, to jest pięknie. Fajnie tutaj miałam wczoraj, robiłam zdjęcia wieczorem, przedwczoraj. Pięknie wyszły w nocy. Ale no tu miałam być na zachód, bo tu, no mówię, otwarta przestrzeń. A ja byłam sobie gdzieś w drugiej stronie. Masakra. No trudno. Ale przynajmniej podniecałam się innymi widokami, także na plus. No. To już moja przygoda z San Diego dobiegła końca, niestety. Mogłabym tu zostać i mieszkać, naprawdę. Pięknie tu jest. Piesze pięknie. Będę się już żegnać z Państwem. Dobranoc.